Witajcie, mam na imię Łukasz Sibiński, jestem trenerem w klubie Skating Academy. Znajdujemy się dzisiaj na rynku w Piasecznie, gdzie z racji wielu Waszych zapytań chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak prawidłowo i skutecznie i ciekawie nauczyć się jazdy na dwóch kółkach. Dwóch przednich, dwóch tylnych, jadąc przodem, jadąc tyłem. Także zapraszam na film. Podstawą jazdy na dwóch kółkach są silne nogi. Jeśli chcesz zobaczyć trening, który ja polecam, który sam robię, kliknij tu. Nie będziemy dzisiaj również poruszać tematu podstawy jazdy na rolkach, ponieważ on został już przeze mnie zwizualizowany. Jeśli chcesz go poznać, kliknij tu. Przechodzimy do konkretów. Do jazdy na dwóch kółkach, przednim i tylnym, bo od tego będziemy zaczynać, będzie nam potrzebna pozycja tak zwanych nożyc, czyli rozpięcia jednej osi, tak, w taki sposób, żeby rozłożyć ciężar ciała na nogę z przodu i na nogę z tyłu, a żeby później pojechać na przednim i tylnym kółku. Od tego zaczniemy. Także będziemy chcieli, żeby pozycja była taka. Jedna rolka, druga rolka. Rozpinamy tą osiowość, tak? Z tej jednej rozpinamy na dwie. Środek ciężkości chcemy, ażeby był po środku. Chciałbym jeszcze nadmienić fakt, że nogi jadąc muszą być w pionie. Będziemy musieli zachować idealny pion. Będę się posługiwał żargonem łyżwiarskim, czyli że będziemy zawierać i mieli krawędź wewnętrzną i krawędź zewnętrzną. Oczywiście nie ma tu krawędzi, bo one są, kiedy łyżwy ostrzymy, tak? I mamy wklęśniętą płozę. A tutaj są kółka wypukłe, ale mimo wszystko będę mówił do Was żargonem łyżwiarskim. Będzie krawędź wewnętrzna, będzie krawędź zewnętrzna. Do prawidłowego pojechania będziemy musieli jechać idealnie, trzymając pion, tak? Ani nie do środka, ani nóżka nie do zewnątrz, idealnie na samym środku. Kochani, przechodzimy do rozgrzeweczki. Rozgrzewamy nadgarstki, krążenia ramion. Możemy się zawsze wywrócić, żeby móc się oprzeć na rączkach i sobie nic nie zwichnąć, nie złamać. Rozgrzewamy ciało, bioderka, kolanka.
I bardzo nas interesujący dzisiaj element stopy i łydki. Także proszę tu dużą uwagę zwrócić na rozgrzanie tych części partii ciała. Dobra. Kiedy jesteśmy po rozgrzewce, przechodzimy do ćwiczeń, które przygotowują nas do jazdy na dwóch kołach, ale jeszcze bez rolek. Tak, żeby każdy z Was mógł sobie stanąć, spróbować, a ja Wam opowiem, czego mamy się doszukiwać, czego unikać i czego się spodziewać. Uwaga, zaczynamy od naszej pierwszej pozycji. Przypominam, że mamy stopy rozłożone na szerokość barków i idealnie równoległe do siebie. Tak? Widzimy? Ok. Opuszczamy potem kolanka do dołu, tak żeby wyszły za paluszki w bucikach. Pupkę cofamy delikatnie do tyłu. Spinamy łopatki, co powoduje, że klatka piersiowa idzie do przodu, opuszczają się barki, tak? I rączki do asekuracji mamy tutaj. Jeśli już uzyskaliśmy taką pozycję, proszę wejść 10 razy do góry, do dołu, bo tak będziemy szybciej, wolniej, bo w tych granicach będziemy oscylować, jeżdżąc na tych kołach dwóch. Wiemy? Dobra. Druga kwestia. Nóżki węziej niż barki. Odsuwamy do tyłu. Opuszczamy kolanka. Górę od pasa w dół. Tak samo trzymamy. Tak? Bo w takiej pozycji już przy rozszczepionej osi będziemy jechać, po czym zaraz pokażę, jak to się będzie przekładało na dwa koła. Na jedną nóżkę, na drugą. Tu proszę mieć na uwadze to, stanę do Was boczkiem, że mamy zachować środek ciężkości po środku, tak? Więc mimo tego, że będzie większy nacisk piszczelem na języki w butach w stosunku do nogi przedniej, to staramy się całe ciało ustawić w taki sposób, żeby środek ciężkości był po środku. To jest podstawą do jazdy na dwóch kołach. Hop. I podobnie tu. Hop.
Dobra. 3. Kiedy już mamy tą pozycję ogarniętą, kiedy mamy pozycję tą nożycową, że tu, wtedy mamy kilka sposobów dojścia do jazdy na przednim i tylnym kółku. Pierwszy, który stosuję, uwaga, jak pojedziemy, a teraz jak stoimy i czujemy się pewnie, zadzieramy stopę do góry. Tak? Druga nóżka, teraz tylnia. Hop, spinamy łydeczkę, podnosząc stopę, ustawiając ją na paluszkach. I 3, hop, staramy się ustać. Hop, hop, hop. Dobra, druga noga. Nasza pozycja pierwsza, druga. I uwaga, paluszki zadzieramy, łydkę stawiamy, łydkę napinamy, stawiając paluszki nogi tylniej. Hop. I dwie naraz. Hop. I dwie naraz. Hop. I dwie naraz. Hop. Bardzo ważnym elementem jest tutaj decyzyjność, tak? Jeśli, zaraz na rolkach to też pokażę, jeśli jesteśmy już gotowi, tak, i jedziemy na 8 kółeczkach, tak, na dwóch nogach, na 8 kółkach i jesteśmy krok przed tym, ażeby zadrzeć palce do góry albo żeby tylnią stopę ustawić na przednim kółku, to bardzo proszę o decyzyjność. Nie może być takiego, no, coś pomiędzy. Jak mamy podnieść, to jest raz i opuszczamy. Dwa, opuszczamy. Trzy, opuszczamy. To, co pomiędzy, jest niebezpieczne dla nas. Tyle. Wkładamy rolki i zaczynamy wszystko na rolach. Kochani, po założeniu rolek przystępujemy do ćwiczeń w miejscu na rolkach. Ustawiamy stopy na szerokość barków. Przypominam, że jesteśmy już kilka centymetrów wyżej i jesteśmy na kołach, więc staramy się idealnie w pionie mieć koła ustawione. Stopy rozstawiamy na szerokość barków, kolana uginamy tak, że jak spojrzymy do dołu, mają one zakrywać czubki w naszych butach. Pupa lekko cofnięta do tyłu, łopatki spięte, co powoduje opuszczenie barków, wklęśnięcie w odcinku lędźwiowym. Łapeczki trzymamy tutaj, klatka wypięta do przodu Możemy tutaj przypompować parę razy. Wyżej, niżej. To będzie nasza pozycja. Hop. Dobra. Dwójeczka. Rozpinamy tą jedną ośkę. Staramy się teraz rozjechać. Lekko węziej w stosunku do pierwszego ćwiczenia. Lekko węziej ustawić stopy i rozjechać. Staramy się pamiętać o tym, ażeby środek ciężkości był po środku. Słabo jest wtedy, kiedy większość mamy na nodze z tyłu. Słabo jest wtedy, kiedy większość mamy na nodze z przodu. Mamy za dużo kilogramów z przodu, za duże wychylenie, tak? Staramy się mieć to tutaj, żeby wszystko było po środku. Numer 3. W tej pozycji staramy się zadrzeć paluszki do góry i odstawić. Zadrzeć do góry i odstawić. Proszę pamiętać, żeby mimo wszystko, jeszcze stojąc w miejscu, żeby ta noga również wywierała nacisk, żeby nie była bardzo odciążona. Mamy się na niej również podpierać. Kiedy będzie za mało dociążona noga z przodu albo noga z tyłu, będzie ona nam wtedy wpadała w wibrację. Tak? Hop, zadzieramy paluszki do góry. To samo staramy się zrobić z nóżką z tyłu, postawić na przednim kółeczku, natomiast tutaj stopę mocno do dołu, tak żeby łydka była spięta. Też wywieramy docisk. Hop. I jeszcze raz hop. Hop. I zmieniamy nóżkę. Teraz prawa z przodu. Hop. I tyle. Czas na jazdę. Kochani, w jeździe znowu robimy krok po kroku. Tak jak było na butach w miejscu, tak jak było na rolkach w miejscu, tak teraz wykonujemy te same ćwiczenia, żeby krok po kroku doprowadzić się do prawidłowej i dobrej, pewnej jazdy na dwóch kółkach, przednim, tylnym, dwóch przednich, dwóch tylnych, przodem, tyłem, jak chcecie. Rozpędzamy się i póki co robimy półprzysiad. W tym półprzysiadzie proszę przejechać na tyle długo, żeby wyczuć, jak się tam zachowujecie, jak dobrze stać, jak stabilnie trzymać pozycję. Hop.
Uwaga, jeśli w tym ćwiczeniu po zejściu do dołu macie takie zachwianie, znaczy, że powinniście tam zostać na tyle długo, ażeby pewnie je wykonywać. Bez żadnego zawahania. Ok? Dobra. Jeszcze raz się rozpędzamy i jedziemy. Raz, dwa, trzy. Do dołu. Przechodzimy do ćwiczenia numer 2, czyli z półprzysiadu staramy się rozjechać do pozycji nożyc. Robimy to z nóżką na zmianę. Raz prawa z przodu, raz lewa z przodu. Hop, hop. Tu przypominam, na co zwracamy uwagę. Kiedy będziemy jechać w takiej pozycji, za dużo ciężaru będziemy wywierać na nogę z przodu. Za mało dociążona będzie noga z tyłu. Druga opcja będzie słaba, będzie taka, że za dużo będziemy wywierać ciężaru na nogę z tyłu. Ta będzie za mało z przodu dociążona. Staramy się rozjechać tak, ażeby pewnie i stabilnie czuć się mimo wszystko przy rozpiętej osi jednej, tylko na dwóch. Tutaj jeszcze chcę zauważyć, że nie możemy jechać w takiej pozycji, za szerokiej. I nie możemy jechać w takiej, za wąskiej. Musimy znaleźć swój środek, tak? Żeby móc utrzymać pachwinami również i żeby czuć się stabilnie na dwóch kołach, tak? Dobra, jedziemy jeszcze raz. Hop. Zmieniamy nóżkę. Hop. Możemy w trakcie jazdy zmienić. Hop, hop. W kolejnym kroku zadzieramy stopę do góry w nóżce, która jest z przodu. Pierw pozycja nasza i hop.
Również na jedną nogę, jak i na drugą. Powtarzamy. Hop, zadzieramy mocno i jedziemy na jednym kółku, pamiętając o tym, żeby był docisk. Dobra. Kiedy przechodzimy do jazdy na jednej nodze, na czterech kołach i jednej nóżce już na jednym kole, czy to przedniej, czy to tylniej, proszę pamiętać, że mają być idealnie w pionie koła. Jeśli nie będą, będzie do boku, będzie nam to odjeżdżać. Musimy albo druga noga również będzie zakręcać. Musimy idealnie w pionie mieć, bez łapania krawędzi. Hop. Dobra. Kolejne ćwiczenie. Jedziemy z nóżką z tyłu. Nasza pozycja. Hop. Opieramy na kółeczku z tyłu. Łydeczka spięta. Ciężar na nodze i przedniej, i tylniej. Obie dociążone. Zmieniamy nogi. Hop. No i kochani, wielki finał. Wielki finał, czyli dwa koła tylko w jednej nóżce. Jedno kółeczko przednie i w drugiej tylnie. Sugeruję, żeby pojechać mimo wszystko, wykonać ćwiczenie, co robiliśmy przed chwilą, czyli z jedną nóżką. Nieważne, czy to z przodu na jednym kółku, czy z tyłu, tak, ale żeby jechać, ja pojadę i tak, i tak Wam pokażę. Wybieram, że będę jechał z jedną nóżką z przodu i na jednym kółku. I decyzja, hop, i jadę. Jeszcze raz, zmieniam nogę. Prawa z przodu, jedno tylnie kółko, decyzja, hop, spinam łydeczkę i jadę. Dobra, jeszcze raz. Teraz zacznę od nóżki z tyłu, bo może łatwiej Wam będzie. Z tyłu jadę, opieram się i przednia nóżka, hop. Dobra. I lewa nóżka z tyłu, na przednim kółku oparta. Decyzja, hop.
I jadę. Słuchajcie, ważnym jeszcze elementem, mam nadzieję, że wszystko jest jasne i że udaje się Wam. Bardzo ważnym elementem jest jeszcze powrót z tego, tak? Bo czasem się już tak ucieszymy, że wszystko wyszło, że zapominamy o tym, żeby bezpiecznie wrócić i się nie przewrócić. Więc sugestią moją jest, jak już uda się nam pojechać, jedną nóżkę, cztery koła złapać, w kolanku miękko i drugą dostawić i mamy to wszystko. Ważny powrót, jeszcze raz. Udaje się nam, jedziemy sobie spokojnie, wrócić, wrócić, zakończyć ćwiczenie, jechać dalej. Bo często jak tutaj jedziemy, dwie nogi razem i jest wychylenie do tyłu, co skutkuje albo grozi upadkiem. Tak, jeszcze raz pokazuję. Hop. Jedziemy, wracamy i jedziemy dalej. Hop. Wracamy i zakończyliśmy ćwiczenie. To tyle, jeśli chodzi o jazdę na dwóch kółkach, przednim i tylnym. Teraz chciałbym pokazać Wam jazdę na kółkach dwóch przednich i dwóch tylnych. Zaczynamy od dwóch przednich. Zacznę w miejscu, zaczynam od nóżki z tyłu, tak? Tutaj mam ją opartą na przednim kółeczku i przednią staram się również, hop, tu, hop, przejść na hop. W obu przypadkach mocno spinamy łydeczki, zachowując odpowiednią postawę ciała od pasa w dół i pamiętając, aby być miękko w kolankach. I jeszcze raz, hop i z tyłu, hop, hop. Dobra. Jedziemy, nóżka z tyłu na kółeczku, łydeczka spięta i podnosimy, spinamy łydkę, hop, opadamy. Jeszcze raz, druga noga, z tyłu nóżka na kółeczku przednim, podrywamy nogę również spinając łydkę, hop. I jesteśmy na dwóch przednich kołach. Dobra, wykonuję szybciej. I teraz dwa koła tylnie, w miejscu.
Nóżka z przodu na tylnym kółku, miękko w kolanach, przypominam o postawie od pasa w dół. Podrywamy, hop i schodzimy. Zmieniamy nóżki. Lewa z przodu na ostatnim kółku. Podrywamy paluszki do góry, hop i schodzimy. Tu, hop i schodzimy. Kochani, tylnie dwa kółeczka w miejscu. Przednia nóżka z przodu na tylnym kółku. Na chwilę zadzieramy paluszki nogi tylniej i spadamy bezpiecznie, opadamy. Druga, hop, opadamy. Hop, opadamy. Na to mi łatwiej. Hop. Dobra. Zaczynamy w jeździe. Jedna nóżka z przodu na tylnym kółku i zadzieramy paluszki góry, taka, żeby jechać na tylnym kółku drugiej nogi. Zmieniamy nóżki. Hop. Jedna nóżka z przodu na tylnym kółeczku. Zadzieramy paluszki do góry drugiej nogi, taka, żeby postawić się na kółku jednym. Nóżka z przodu na tylnym kółku. Hop, zadzieramy paluszki i jedziemy. Przypominam, żeby pewnie z tego lądować i bezpiecznie. Stawiamy jedną, drugą i tyle. Koniec. Kochani, to samo wykonujemy w jeździe tyłem. Taki sam proces, totalna analogia. Zakładając, że umiecie poruszać się tyłem, nie będę już krok po kroku wyjaśniał, bo to jest to samo, co jechaliśmy w jeździe przodem. Już w skrócie opowiem, jedziemy do tyłu. Są nożyce, jest jedna, jest druga i decyzyjność stawiamy hop na dwa koła. Tyłem, jedna, druga i jedziemy. Bezpiecznie lądujemy. Hop, hop. Stawiamy i jedziemy. W jeździe tyłem, uwaga, dwa przednie, podobna historia, hop. Mocno przypominam o napinaniu łydeczek. Jeszcze raz to powtórzę. Jedna noga na przednim kółeczku, druga. Idealnie staramy się w pionie być na kołach, żeby nigdzie nas nie zarzucało. To samo na dwóch tylnich, hop.
Jeszcze raz jadę. Hop. To by było na tyle odnośnie jazdy na dwóch kołach. Kochani, jeśli mamy dobrze przerobioną jazdę na dwóch kołach, czujemy się w niej pewnie, bezpiecznie. W kolejnych krokach możemy wykorzystać jazdę na krawędziach, na dwóch kołach. W taki sposób, że możemy na dwóch kołach jechać slalom, obracać się stojąc w miejscu, bądź obracać się na dwóch kołach jadąc. Pokazuję. Hop. Jeszcze raz. Hop. Idziemy do tyłu. Hop. I w miejscu możemy stanąć na dwóch kołach, wyczuć środek ciężkości i kręcić się. Czekaj, bo spadłem. To musisz pociąć. Na dwóch, hop. Jeśli film Wam się podobał, proszę o łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji, jak również udostępniania filmu. I czekam na Wasze komentarze, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych filmach. Cześć!